Dobra, może teraz nam pójdzie jakoś dobrze. Raz żeśmy koronkę z ten zdobyli, to i zdobędziemy jeszcze dwa razy. A ty nie miałeś, Mariusz, niedawno tego, tego skina? Czy to Strywek miał?
Ja miałem przed chwilą.
Mhm. To ty masz, tobie już się nie zmieniają te postacie?
Ja.
A Strywek? O nie, on miał innego, ale...
Ja miałem Duma.
Wiem, wiem.
Żółtego.
Dobra, zobaczymy, czy jak... Bo teraz ja oznaczyłem, jak zginiemy szybko, to ja już nigdy nie będę oznaczał.
Nie. Będziemy pamiętać.
Nie, no słuchaj. Taka klątwa, klątwa może być. Jeszcze już mam sto pięćdziesiąty drugi poziom.
Też za szybko te levele bije i nam rzuca jakiś kamień.
No, tak może być niestety. O, ile tutaj typów leci.
Dobrze, będziemy bić.
Wow. Ty czemu czarno-białe tutaj mam? Ty czarno-białe mi się robił monitor. Ty jaka jazda. Czarno-biały mam monitor. Nie wiedzieć czemu.
Aha, ja już leżę.
Ja jeszcze nie, ale... Co tu się nie dzieje?
Koło mnie tylko pięć par stópek, albo sześć nawet. Sześć. Ach, dobije mnie, ach.
To jeszcze jest za wysoko, żeby skakać.
Taki skurczy.
Nie ruszaj się, Mariusz. Spróbuję cię podnieść. I trzeba strywka podnieść.
Jeszcze raz.
Nie mam pocisków. Tam na wiadukcie, kurde. Mam pięć pocisków. Masz jakieś pociski? No ja mam, nic nie mam.
trzydzieści.
Tak, to już tylko spać.
trzydzieści.
Na ręce się bij.
Uwaga, przecież stópki były.
Są. Są.
Są, są.
Kurde, ile jest.
Kurde, tu jak mnie szybko położyli. Prezent. Jestem na torach, jakby co. Ale uważaj, biegnie za tobą.
Za tobą Mariusz idzie.
No.
Na dole pod tobą jest.
Kuca, kuca, wszedł.
Wyskakuje.
A po drugiej stronie jest jakiś kur... czechomik.
A nie.
A nie, ja nie oznaczam. Wiesz co, strywka masz podniesionego. Pojedź gdzieś tam, podnieś go i przyjedźcie tutaj we dwójkę i nas ocalcie. No tu też możesz go wskrzesić.
No Andrzej, wchodzisz do gry.
Dzięki. Chyba nie ma ale...
Uważaj, ten choinka może być dobra. I ten, o tak, oni to... To są...
A, ja już ich mam, nie. Już do mnie strzelają.
Tak, ten prezent jest dobry. A D A D robił, skubaniec.
Dobra, Strywek. <laughs> Teraz twoja kolej. Na spokojnie.
Tak, z samym pistoletem. Przecież z góry go zastrzelał. <laughs>
Chodzi o to, że miał tutaj lepszy.
Albo się utopi.
<laughs>
No nie, nie wierzę w to po prostu, nie wierzę.
Nikt nie...
Nie, ja nie oznaczam. Weźcie wy w gotowości i oznaczcie. Ja mam to gdzieś. Chciałem dobrze, a wyszło jak zawsze.
Dramat.
No sami tacy, wiesz, grają. To teraz mają ile? Tydzień wolnego aż do, do drugiego, czy tam trzeciego stycznia, to to będzie.
Dokładnie.
To jeszcze grają tymi skinami, które kurde po prostu no nie cierpię. Oznaczcie któryś. Który z was dobrze oznacza? Mariusz? Andrzej? Dawid?
Ja się nie wtrącam.
O. No to na któregoś z nas, z was wypadło.
Wziąć.
Która jest godzina? Coś nie myślę. Teraz mam zadzwonić. Zadzwoń do niej ty.
Co jest?
Tyle, bo mąż mi nie to będę czuła. Pani to odczuje ta ryba, bo to zależy od gorący czy był zegarkowy? To, a soli pani ta ryba? Czy pani soli ta ryba? No dobra, nie mam problemu. No, dopiero się zabiorę. Ja, zaraz, ale mi tak się soli dała. Ja się nie zaraz
Ktoś się strzela z was?
Ta, ja z jakimś bossem.
Dobra.
A jak z bossem to ci nie przeszkodzi.
Dobra. Dobra, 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 dziękuję. Dziękuję.
Tylko pocisków mi za zabraknie. I mi zabrakło pocisków na niego. A nie, dobra, tam mam. O, tam Mariusz coś ma. Yeah. Pyk. Ktoś chce shotguna?
Nie dziękuję.
A ja się tyle postarałem, żeby była jakaś super broń. A tu nikt nie chce. Po co ja to zmarnowałem? Na zdrowie.
Dzięki.
No kurwa, typa mam. I chyba powiedziałem złe, złe słowo.
Dlaczego? No typa masz.
Jeśli się to nagry... Jeszcze, jeszcze drugi powiedziałem.
Nie, nagrywa się, ale powiedziałeś, mam typa. Powiedziałeś brzydkie słowo? Trudno.
No.
O, nowe P K P.
Strywek. Widzę, że potrzebuję.
No, trzeba do Strywka jechać.
Nie, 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 jest tu gdzieś, nie?
No, a czemu masz tak, Andrzej, mało?
Nie.
Bo się strzelał, nie to co my. <laughs>
Zapo zapomniałem co naładować, no.
No nie?
Skleroza, tak zwana.
Właśnie, jakiś samochód by tutaj wypadało wziąć. A nie tak z autonogi.
Widzę, widzę. Aha, to ja mam prowadzić? Są tu typy? Nie ma, uruchomili tylko. Dobra, chodźmy do nich, idziemy.
Aha. Na dobicie mnie zrobił. Nad wami ktoś jest.
Tak, do samochodu w las.
Idzie, idzie typ. Typ idzie. Za wami jest. Został za stodem, nie?
Podniósł typów. Typa. Kurde, ja biegać nie mogę. Dawid za nim pobiegł. Znikł typ. To był ten bot. Kto co odpalił?
Wyspa się odpaliła.
Kurwa, no z dupy, nie. Sklep sobie to goniłem i go zgubiłem.
Jest pod tobą, za tobą, goni cię. On tak. Pobiegł tu za, pobiegł za górę tu koło ciebie.
Nie ma.
Nie wiem, gdzieś poleciał, bo biegł tu znowu za tobą. Tu pod górę widziałem, jak biegł. Się znowu gdzieś polecieć.
No dość. Nie no, upchasz się. Tylko tak można
Tu są typy.
Tu będą odradzać. Pobiegli dalej. Znaczy chyba, bo ich nie widzę.
Bo dalej.
Są w samochodzie. W Tesli.
Jeden tu jest. Dwóch jest. Jeden idzie na raz.
Dwóch. Trzech.
Bo jeden to wody.
Jednego chyba położyłem, albo mi uciekł. Tym mieczem.
Na górze biegnie z kataną.
Dwóch tu jest.
Kurde, leżę. A! Dobra, dedłem. Ale było fajnie.
Snoop Dogg.
Kurde, ja też będę leżał. Jednego powaliłem z tego co mówię.
Za dużo ich tu jest, uciekajcie. Ich tu jest za dużo.
Mariusz powalił jednego z kataną.
Ja też jednego powaliłem, to dobra będzie.
Tu jest jeden.
Ja się leczę.
Ja tylko on ma złotą. On miał złotą katanę.
Uciekł jeden. Ty tu jest trzech. Uciekam. Miałem trzy pary stópek.
Ej, to jest bus. To jest bus. Urodzi ktoś? Już się pozbierał.
No tak, ale tu są trzech typów. Chodzi.
Nie da się.
Czekaj, ja spróbuję. Ja mam medal niewidzialności.
W tych krzaczurach się kurde czają. O. Tu się w krzakach czają. Uważaj, biegną do ciebie, Mariusz.
No i tak będę biał, bo strefa idzie.
Dzięki.
Ej, Andrzej, minąłeś mnie. Dobra, uciekaj, uciekaj. O, Snoop Dogg, nie zesraj się.
Patrz, łaper koło niego jest, to nie strzela do niego, tylko do mnie, nie? To jest jeden. <clears throat> Ślepy. O, nice.
No uciekł.
Bardzo dobrze. Tu masz auto jak coś, nie?
Ja.
Tu u mnie. Zaznaczone masz. Tu, do góry, nie w tą stronę.
Wiem, widzę, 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 nie bój się.
Aha, myślałem, że, <laughs> myślałem, że <laughs> widzi, a biegnie w drugą stronę.
<laughs>
No to.
Przede mną. Ten Snoop Dogg.
No nie wierzę, nikogo nie zabiłem?
Uważaj na to, bo tam...
No zdarza się na najlepszym.
Są za samochodem, strzelajcie do nich.
Tu są na... Jednego mam gdzieś za plecami.
No, ty masz dupsko.
No Snoop Dogg.
A, bita się.
O.
I po mojej złotej katanie.
Bywa.
Po mojej koronce. Jeszcze się podniesą ciul.
Dawaj, strefa idzie, uciekaj. Weź apteczkę. Możesz i też tak. No tylko ich tu. Tak też można. Strefa, szybko do strefy, bo zginiesz w aucie! No nie wierzę.
Patrz.
Wysiądź.
No.
Prawie.
Dobra, dajcie do lobby, bo ja kończysz.
Już będziesz kończył?
No.
Ziemlich gut.